Eluwa Kremuwa, ja jestem Kremol i dzisiaj ze mną jest Marian, także CyberMarian, także możesz się już przywitać.
A dzień dobry, witam serdecznie, Elo Kremuwa. Tak, dobrze powiedziałem?
O, bardzo dobrze. Eluwa Cybermarianowa, o.
Cyberkremuwa, przepraszam.
Cyberkremowa, o, dobra, Cyberkremowa. I będziemy sobie dzisiaj, słuchajcie, grać w Brawl Stars. CyberMarian tutaj właśnie specjalnie dla was zainstalował sobie gierkę i będziemy dzisiaj starać się go uczyć grać w tę grę i może nawet jeśli może mu się ona spodoba i zostanie w niej na dłużej. Także graliśmy, słuchajcie, już jedną grę, zajęliśmy czwarte miejsce, więc nie ma nic złego. Ale teraz mniej więcej będę starał się nauczyć Mariana tutaj właśnie podstaw tej gry, także możemy chyba zaczynać.
Właśnie.
W ogóle wejść do
Tak, to nie ma co czekać, to wiesz.
No, nie ma co czekać. Wyjść do głównego menu.
Także proszę o wyrozumiałość, naprawdę po raz pierwszy gram, ale jestem ciekaw bardzo. Lubię nowe wyzwania, lubię. Dobrze, to zaczynajmy, tak?
Tak.
Dobra, no to go.
No, śmialiśmy się przed odcinkiem, mówiłem, że to jest gra typu Battle Royale, także myślę, że będziesz ogarniał, a CyberMarian mówi, że on nigdy nie grał w Battle Royale, także może być ciężko.
Leci.
<laughs>
Znaczy raz w Fortnite'a i się kidrałem po krzakach i zająłem szóste miejsce.
O, to tego ci zapomniałem powiedzieć w tej pierwszej gierce, jak jesteś w krzaku, to cię inni nie widzą.
O, naprawdę?
No.
A jak się schować do krzaka?
No teraz jesteś w krzaku, to po prostu i siedzisz w nim. I cię inni nie widzą.
Do krzaka.
No chyba, że ktoś też wejdzie do krzaku i będzie blisko ciebie.
O, i teraz mnie nikt nie widzi.
Tak, ale teraz <laughs> ktoś mnie weź pomóż. O właśnie.
Proszę.
Ty jesteś shotgun...
Zginąłeś? O, to
Tak, ale dobra, to spokojnie, to możesz się teraz znowu gdzieś skitrać.
<clears throat> muszę iść trochę dalej, żeby... Bo jak oboje zginiemy, to obydwaj,
Tak, to już przegrywamy. A jak ty jeszcze żyjesz, to ja się mogę odrodzić.
to już będzie lipa. Dobra, to się muszę schować. Gdzie mi z tym szprajem?
Szprejem, dobra.
Dobra.
Ty jesteś postacią typu shotgun, także masz większy damage na blisko. Więc staraj się podchodzić, jak atakujesz właśnie bliżej przeciwników, bo na daleko to robisz bardzo małe obrażenia.
Aha, dobrze.
Masz podstawowy atak i super atak. Ten podstawowy to masz normalne strzały, a ten super to jest taki mocniejszy strzał, który przy okazji rozwala ściany.
A, i kiedy on się naładuje?
Kiedy on się ładuje, za każdym razem, kiedy trafisz swoim pociskiem w przeciwnika, to się ładuje.
Aha, dobra, rozumiem, rozumiem.
O, to są takie roboty.
Ten duży. O kurde.
To są takie roboty, które się respią co kilka sekund na mapie i są takim utrudnieniem. Właśnie przed nimi trzeba uciekać i jakoś wykorzystywać, bądź zabijać i jak takiego robota zabijesz, to dostajesz te takie power cubesy.
A. Skubańcy. No dobrze.
Tak. O, i teraz ty się rodzisz i możesz go klepać szybko.
A masz.
Tylko uciekaj, o właśnie, bo już zginąłeś.
To za mnie. Znowu?
W sensie no, <laughs> on atakuje na blisko akurat.
Nie no.
Więc w sumie to ci też mogłem powiedzieć. <laughs>
Dobrze, no, uczę się cały czas.
Kremol nauczyciel.
Teraz już będę wiedział.
Dobra. I teraz czy zginie? Jeszcze nie. Dobra, teraz ginie i zbierajmy te zielone cubesy zbieramy. Okej, tu idzie kolejny przeciwnik.
Dobra. Dawać ich, dawać ich.
Okej, tutaj zostały tylko trzy teamy.
Czekaj.
Tak jesteśmy my, jeszcze dwie drużyny. Teraz tam się klepią u góry. O, jest robot. Dobra, jest showdown, starcie, czyli mamy już drugie miejsce.
Kurde, znowu. Ale nie ma wstydu.
Pewnie.
Drudzy jesteśmy.
Czekaj, czekaj, bo ja jeszcze gram. I to jest do zrobienia. Mamy to! Pierwsze miejsce!
Jest! Ty no kurczę, no.
<laughs>
Proszę bardzo. Pierwsza gra, pierwsze zwycięstwo, no.
No i mamy to.
Może się coś... Jak to się mówi, początkujący zawsze ma szczęście, może dlatego.
Tak, także możesz kliknąć zagraj jeszcze raz, nie wiem, jak to tam jest na polski język, bo ja mam po angielsku.
Mam dalej. Po prostu.
Dalej. No to dalej kliknij.
Ty, no fajnie, no. Ty, wkręciłem się.
No i fajnie! <laughs>
Zagraj ponownie, tak?
Dobra, to rozwalamy już tutaj pierwsze skrzynki na start, które tutaj nam się zrespiły. Okej.
A co jest w skrzynkach? Co można zdobyć?
No tutaj tylko i wyłącznie są to takie zielone sześcianki. I tak jak ci też mówiłem, każdy ten taki jeden sześcian daje ci plus 400 HP i 10% do damage'a.
Aha. Dobra, to zbieram.
Także spoko, bo jak już masz na przykład 10 takich cubes, takich kosteczek, to masz plus 4000 HP i to już jest sporo.
O kurde, już mnie ten. Już zaraz będzie... Właśnie, po mnie.
Okej, dobra. Ale ja jeszcze żyję, więc spoko. I teraz właśnie wypadałoby uciekać od takich przeciwników, jak twój teammate zginął.
Powrót za 4, 3, 2, 1.
I jesteś.
Go!
Dobra, odliczenie niczym lektor.
Tak jest. Dobrze, to ja muszę troszeczkę...
Generalnie jak ktoś się kręci w kółko, to znaczy, że chce mieć z tobą sojusz, ale najczęściej takie sojusze się kończą tak tym czymś, że cię Dokładnie.
Strzałem w plecy. <laughs> A masz, naładowało mi się.
No, nożem w plecy, strzałem w plecy.
O! Giń!
O nie! Cybermarian zginął!
Nie! Uciekaj. Run, Kremol, run!
Okej.
Kurczę, no.
Dobra, zginął.
3, 2, 1. Dobra, wstydu nie ma. Jak się nie jest ostatnim, to już nie jest źle.
Pewnie. Nie ma wstydu na pewno.
Ale jestem zbombardowany teraz.
Dobra, zabiłem tamtego, więc spoko.
O, sześcian.
Aha, i generalnie leczysz się wtedy, kiedy nie strzelasz i nie dostajesz obrażeń. Także wtedy się leczysz.
Aha, dobra. No, kurczę.
No dobra, jak mi się udało jeszcze uciec. No zobaczymy jak najdługo.
Ja tu ginę cały czas.
Dobra, nie ma źle, nie ma źle i tak dobrze nam idzie.
No, trzecie miejsce.
I teraz tamtego dojeżdżajmy, dawaj, dobijaj go na blisko.
Który? Tamten.
Tak, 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 tak.
Chodź tu, Wacław! Chodź tu!
O nie, już się jego teammate zrespił.
Kurde, znowu.
Patrz, patrz, robimy to teraz.
Ty, no nie mów, że znowu wygramy.
Jest! Mamy to!
Kurczę.
<laughs> Udało się! Dobra, superancko.
Dobra.
Ej, wyszło bardzo fajnie. Nie sądziłem, że tak dobrze pójdzie nam.
No widzisz, dwa zwycięstwa, chociaż ja tam ginę cały czas, ale...
Dobra, ej, jest dobrze. Liczy się dobra zabawa. Kliknij dalej i od razu go zagraj jeszcze raz.
Oczywiście. Liczą się wyniki, jest pierwsze miejsce, jest.
Będzie do CV.
A w jakim stylu to nieważne.
No i też im masz więcej pucharków, tym możesz odblokowywać kolejne postacie, bo na przykład chyba za 15 pucharków albo 30 dostajesz nową postać, także może uda nam ci się ją zdobyć dzisiaj i mógłbyś sobie ją też nią przetestować.
O, już mam wejść. Aha. Dobra. Czyli każda postać ma inną broń, czy można sobie broni kupować, czy jak to jest?
Inną broń ma każda. Inny super atak, inną broń i tak dalej.
Aha, dobra. Kurczę, no znowu nie żyję.
Dobra, to wiesz co, może trzymajmy się bardziej razem, żebyśmy tak właśnie nie ginęli.
No ale właśnie jak...
O nie, teraz ja ginę.
No dobra.
O kurde, dojechała mnie. Sorki, sorki, że ci przerwę, ale słuchaj, chciałbym cię poinformować, że powstała najbardziej superancka grupa na świecie kremówki, słuchaj, także wbijaj tam śmiało. Aktualnie szukamy jakiejś zajebistej grafiki na naszą grupę, także jeżeli jesteś chętny wykonać jakiś świetny fanart, wrzuć go tam na post, a myślę, że zostaniesz na pewno częścią tej grupy. No to co, nie zwlekaj, tylko wbijaj na grupę, link w opisie. O, tutaj walczą z robotem, także możemy to zawsze wykorzystywać, bo oni są...
O, macie. O, dostawię.
O, ale porobieni teraz.
Ale tych skrzyneczek, uciekam!
Dobra, dawaj w dół tutaj.
Uciekam! Weź go tu ode mnie.
<laughs> Dobra, postaram się.
Ała, boli.
<laughs> O nie, teraz tam się uwziął. Najgorzej.
Dobra, jeszcze... O ma, jest.
O, zginął. Ale tamten teraz nam chce te kostki zabrać, najgorzej.
Zabiłem go, zabiłem. Zabiłem. Mam naładowany ten. O kurde, nie trafiłem.
No, nie ma, ale nie ma źle, nie ma źle.
Ty jeszcze 5 drużyn cały czas?
Tak, czekaj, bo ja się muszę zagenerować, to ja na razie nie atakuję. Tam idzie robocik, także możemy sobie za nim pójść i to wykorzystać. Aj, no, ucieknął.
Gdzie ty jesteś? A tu.
Boże, tu jeszcze 5 drużyn zostało, o kurde.
No właśnie cały czas, kurczę, się trzymają.
Jeszcze jest mała strefa nawet, a jest aż 5 drużyn jeszcze, także... Nieźle, nieźle.
O, jestem w tej zielonej czymś.
No, ona ci tam zadaje chyba po 1000 HP jakoś.
Kurde. O ty, ciulu.
Wow, dobra, ja zginąłem.
Dobra.
Dobra, uciekaj, wiesz co? Idź w dół.
Ja zaraz.
Może lepiej. O, dobra. Zniszcz tą bombę, zniszcz tą bombę. Strzelaj w nią.
A nie wiedziałem, że można.
<laughs> Dobra, i mamy drugie miejsce już?
O! Dostałem sam.
Cyber walisz?
A nie! Dojedzie mnie, kurde, jak...
O nie!
Dobra. A jesteś, jesteś.
Żyję, żyję! O nie!
Już myślałem, że... Jest, pierwsze! Nie.
Drugie miejsce, drugie.
A, drugie, dobra.
Dobra, wejdźmy teraz do głównego menu, bo może odblokować nową postać, już w sumie nie pamiętam sam za ile ona była.
Myślałem, że...
O nie, to się robot tu będzie jeszcze raz pił.
O!
O nie! O nie!
No już. Na dzień dobry.
<laughs> To pograliśmy sobie, tak.
Co już? No to może nie przynosi szczęścia ta postać, to może się zmienię.
<laughs> O nie, tu się u mnie robocik respi. Leć, idź dół, idź dół, idź dół. Bo jak taki robot cię respi, to ten, to musisz jak najszybciej...
Ale tam są ludzie.
Tak, aha, bo w sensie, bo takie kółko było, takie czerwone kółko, to znaczy, że się robot respi i potem on idzie w najbliższego przeciwnika, więc wtedy najlepiej jak najszybciej do niego uciekać. O kurde, teraz mogę mieć problem.
Skrzyneczka, skrzyneczka.
Wiesz co, uciekaj może, jak będziesz umiał.
Ja tam będę uciekał.
<laughs> No bo teraz tak naprawdę chyba giniemy.
Nie będę uciekał.
Albo nie?
Nie, no ja mam dużo HP. Na górze jest HP, to zielone moje? O kurde, wlazłem.
Tak, no nie masz za dużo HP, szczerze mówiąc.
A nie, to nie było HP. <laughs>
No, właśnie zginęliśmy, także bardzo ci dziękuję serdecznie za gierkę.
No.
Może na koniec jeszcze, tak według tradycji, powiesz nam jakiś ciekawy suchar.
To może mój ulubiony. Co robi kucharz, kiedy ktoś go zaatakuje? Wzywa posiłki.
A, <laughs> dobra, chyba nawet nie słyszałem o tym nigdy, więc spoko. Także moi drodzy, wam bardzo serdecznie dziękuję za gierkę.
Dobrze.
Dziękuję tobie, Cybermarianku, że zgodziłeś się na zabawę wspólną.
Dziękuję bardzo, było miło. Fajnie wkręciłem się.
No, także zobaczymy, czy będziesz jeszcze dalej grał w Brawl Stars. Pisz oczywiście śmiało mi na bieżąco, jak tam sobie radzisz, czy grasz jeszcze, czy coś, a na pewno ja wam, kremówki, będę dawał o tym znać. Także dzięki jeszcze raz wielkie, słuchajcie, za oglądanie i teraz po tej stronie możecie zobaczyć film, gdzie grałem sobie w grę od Cybermariana, Cyberjunk, dobrze mówię? Cyberjung, Cyberjunk, Cyberjunk, dobrze, nie, czyli nie zapomniałem.
Cyberjunk. Cyberjunk.
Także wpadajcie na ten film śmiało, słuchajcie, gierka bardzo spoko, także autorstwa zresztą Cybermariana, także możecie sobie wpaść śmiało. Jeszcze raz dzięki wam wielkie za oglądanie, dzięki Cyber za wspólną gierkę i widzimy się w przyszłych materiałach i eluwa kremuwa.
Dziękuję, hej.